Dzień dobry, dzień dobry. Tu Barbara Kwater, komplety przy mikrofonie. Kolejny odcinek. Dmuchacie w moje skrzydła, więc lecę, lecę do Was z kolejnym tematem, a dzisiaj chciałabym się zająć dziewiarką, dziewiarzem idealnym. Czy jest dziewiarka idealna? Kim jest dziewiarka idealna? Czy dziewiarka idealna, dziewiarz idealny to ten, który potrafi wykonać wszystko bez błędów? A może to osoba, która potrafi pruć? A może to osoba, która potrafi wszystko zrobić? A może to osoba, która potrafi dostosować zakupiony opis na swoje potrzeby? A może to osoba, która potrafi wykonać sweter na każdy rozmiar, w każdym kolorze i w każdej wielkości dla mężczyzn, kobiet i dzieci. Jak to się stało, że to dziewiarstwo jest tak nam bliskie i chyba od zawsze było takie mocno dualistyczne? Chciałabym zacząć jakąś spektakularną legendą, tak jak to bywa z przędzeniem, że gdzieś ktoś kiedyś na z leżących na brzegu morza, nie wiem, ości, patyków, zrobił druty i wpatrując się w bezmiar oceanu zaczął dzianie. No ale takiej legendy nie ma. Nie wiadomo, jak to się stało, że dziewiarstwo zawładnęło światem, ale niezaprzeczalne jest to, że na pewno służyło temu, żeby stworzyć ubrania do ogrzania, do ocieplenia ciała, do zasłonięcia go przed niebezpieczeństwami. Sama Loretta Napoleoni w książce Dzieje się również wspomina, że w zasadzie nie wiadomo, jak dziewiarstwo powstało, ale zawsze towarzyszyło kobietom. I rzeczywiście najczęściej zajmowały się dziewiarstwem kobiety, chociaż w, znane są kraje, w których tekstyliami zajmują się czy zajmowali się przede wszystkim mężczyźni.
Nie chcę jednak opowiadać ani o historii dziewiarstwa europejskiego, światowego, polskiego. Bardziej dzisiaj chcę zwrócić uwagę na to, dlaczego w tak wielu sytuacjach związanych z dziewiarstwem dążymy do perfekcjonizmu i do tego, żeby być postrzeganym jako osoba umiejąca, znająca się, umiejąca wykonywać idealne i doskonałe rzeczy. Kiedy już w piramidzie Maslowa zaspokoiliśmy te swoje pierwotne, podstawowe potrzeby związane z chłodem, zabezpieczeniem ciała, to przeszliśmy <laughs> do potrzeb wyższego rzędu i zajęliśmy się statusami społecznymi i finansowymi, co natychmiast przełożyło się na rozwój mody i ubrań nie przez przypadek. Przecież w dawnych wiekach pewne kolory, tkaniny, wzory, motywy, modele były przeznaczone tylko dla osób dysponujących czy wysoko urodzonych i dysponujących zasobnym portfelem, a pospólstwo miało <laughs> zadawalać się lnem i niespecjalnie wyrazistymi kolorami. No tak było. Szczęśliwie te czasy mamy za sobą. Mam nadzieję, że dwudziesty pierwszy wiek nauczy nas jeszcze bardziej nie zwracania uwagi na status społeczny wyrażony ubiorem. Mam nadzieję, że przestaniemy oceniać ludzi przez pryzmat tego, co zakładają i co noszą. Bardzo mi się takie podejście nie podoba, nie zgadzam się z nim. Nie czuję, żebym przez pracownika banku wytatuowanego i z długimi włosami była gorzej obsłużona niż w wypadku pana w garniturze i z krawatem. Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Istotne <laughs> są wiedza i kompetencje. Cieszę się, że coraz chętniej na Zachodzie, to już jest mocno widoczne, panowie w garniturach i panie w garsonkach rozluźniają swój styl. No ale ciągle jeszcze mamy Mamy wyraźny wpływ tego stylu <laughs> na inne obszary naszego życia. Nie, nie, nie chcę głosić tutaj potrzeby rebelii, ale chcę zwrócić uwagę na to, że ta potrzeba bycia idealnym i perfekcyjnym we wszystkim takie według mnie ma swoje źródło. I oczywiście z różnych powodów różni ludzie będą takie też stereotypy podtrzymywać. Mnie zastanawia jednak, czy to dążenie do takiej wielkiej precyzji i ideału w tym naszym dzianiu hobbystycznym jest niezbędna i potrzebna. Wiecie, bo mówiłam o tym już w kompletach dziewiarskich wielokrotnie. W Danii funkcjonuje projektantka Laerke Bagger, którą uwielbiam za styl życia. Nie prowadziłabym podobnego, bo jesteśmy dwiema różnymi osobami, ale podoba mi się jej bezpretensjonalność, odwaga w tym, co robi i co nosi, również w wyrażaniu własnych opinii i jej niedoskonałość, jeśli chodzi o dziewiarstwo, bo jest projektantką związaną, no, profesjonalnie ukończyła również szkołę w tym zakresie i wykonuje rzeczy, które <laughs> w mojej ocenie są dalece niedoskonałe. Ale odnajduje przy tym niezwykłą radość tworzenia, szybkość tworzenia i to podkreśla też w wywiadach, dlaczego zajmuje się właśnie dziewiarstwem, a nie szyciem. Mam jednak wrażenie, że my, zwłaszcza oceniając to, jakie mamy dostępne na przykład wzory do wydziania, hołdujemy ciągle tym klasycznym zasadom i dążymy do perfekcji. Ćwiczymy się w technikach i mistrzostwie. Oczywiście absolutnie nie ma w tym nic złego, ale chyba gdzieś po drodze zaczynamy gubić radość i przyjemność z tego, że potrafimy coś wykonać własnymi rękami i przecież to wcale nie musi być idealne.
To poczucie dualizmu, o którym mówiłam na samym początku, nieustająco mi towarzyszy i widzę to w tym dziewiarstwie bardzo, bardzo mocno. Z jednej strony mamy środowisko profesjonalistów, osób, które prowadzą sklepy, które znają się na przędzach, a przynajmniej powinny się znać, które potrafią nam doradzić, jakie wybrać druty, które potrafią napisać wzór tak jak ja, potrafią skonstruować sweter na przykład tak jak ja, potrafią zdjąć miarę i zaprojektować coś nie tylko dla siebie, ale również dla kogoś innego. A z drugiej strony mamy całą rzeszę osób, które sięgnęły po druty niedawno albo dzieją od bardzo dawna i robiły to głównie tylko po to, żeby uzupełnić brakującą garderobę w czasach olbrzymich niedoborów. I te dwa środowiska mocno się mieszają i mam takie poczucie, że pasjonaci zaczynają być zarażani przez, e, przepraszam, przez szerzących się nauczycieli i mistrzów chorobą związaną z dążeniem do perfekcjonizmu. Krótko mówiąc, chcę powiedzieć, że jeśli złapaliście za druty bez celu, żeby zredukować stres, żeby oderwać myśli, żeby znaleźć przyjemność w drobnych ruchach manualnych, czynnościach powtarzalnych, które sprawiają Wam przyjemność, to nie musicie tworzyć rzeczy użytkowych. Jeśli w takiej naszej małej dziewiarskiej piramidzie potrzeb wejdziecie nieco wyżej i zauważycie, że odczuwacie potrzebę tworzenia rzeczy użytkowych, które jednocześnie będziecie nosić, to możecie swój warsztat doskonalić, ale wcale nie jest to niezbędne do tego, żeby dalej cieszyć się dziewiarstwem. Dzisiaj odczuwamy, myślę, wszyscy presję związaną z ochroną środowiska i często zdarza się tak, że w naszym dziewiarskim środowisku no, zaczynamy może nie chronić, ale minimalizować nasze potrzeby, zarówno te związane z włóczkami, przędzami, jak i drutami, no i tym wszystkim, co do uprawiania tego dziewiarstwa służy.
Tu również jesteśmy różni. Jedni potrzebują porządku, żeby kontrolować i panować nad swoim poczuciem, czy dawać sobie poczucie bezpieczeństwa, a inni potrzebują twórczego chaosu, żeby czuć, że uprawiają twórcze hobby. To związane jest z naszym temperamentem i z naszymi potrzebami. Temperament to cecha osobowości, która raczej się nie zmienia w ciągu całego życia. Możemy kształtować pewne cechy, możemy kształtować pewne postawy, choć to wcale nie jest takie proste. Najszybciej się uczymy i podnosimy lub zmniejszamy swoje kompetencje. To różnie bywa. Ale jeśli chodzi o temperament, tą istotę naszej osobowości, to ona zazwyczaj pozostaje niezmienna, jeśli nie dotykają nas ciężkie choroby układu nerwowego. Opowiem Wam osobistą historię o dwóch temperamentach, co może bardziej przekona Was do tego, żeby śmielej i odważniej wybierać swój styl w dziewiarstwie, który może nie będzie idealny, nie będzie perfekcyjny, ale będzie wasz. Moja mama była osobą niezwykle twórczą i znacząco różniłyśmy się temperamentami. Była osobą może mniej wybuchową niż mój tato, ale no, mocno chaotyczną. Nasz dom był domem otwartym, wiele się w nim działo i było głośno, było radośnie. Ja nie najlepiej czułam się w takim środowisku. Byłam mocno wspierana, jeśli chodzi o ten aspekt twórczy, przez swoich rodziców, ale brak rutyny dawał mi się mocno we znaki. Ja w ciągu już dorosłego życia nauczyłam się całkiem nieźle funkcjonować, wypracowując sobie pewne mechanizmy pozwalające mi wejść w różne role, ale temperament mój i mojej mamy był zupełnie inny. Różniłyśmy się, choć no, uprawiałyśmy <laughs> czy zajmowałyśmy się również zajęciami twórczymi, każda na swój sposób.
To miało wpływ później na to, że bardzo nie chciałam i dokładnie wiedziałam dlaczego być chaotycznie twórcza jak moja mama. Wolałam uporządkowanie, wolałam panowanie nad różnymi rzeczami, które się moim, w moim życiu wyd- miały wydarzyć albo wydarzały, bo to zwiększało moje poczucie bezpieczeństwa. Ta kontrola dawała mi takie poczucie, że umiem nad tym zapanować i że nic mnie nie zaskoczy, co dawało mi po prostu spokój. No ale <laughs> jeśli um, wykonuje się jakąś pracę nad sobą, e, swoim dojrzewaniem, albo przynajmniej od czasu do czasu zastanawia się nad sobą, kim się jest, no to różne tam rzeczy zaczynają <laughs> w głowach się rozwijać. Nie chcę tu absolutnie nikogo do niczego namawiać, ale tak to właśnie było u mnie. I wtedy zorientowałam się, że zachowania mojej mamy i jej temperament pozwalał jej szybciej i w zdecydowanie łatwiejszy sposób redukować napięcie niż to kumulowanie różnych emocji, które było charakterystyczne dla mnie. Bo panowanie i kontrolowanie pewnych wydarzeń jest super tylko do pewnego momentu. Nie da się tak żyć cały czas. Swoboda tego całego cyklu, jakim jest życie, polega również na tym, że akceptujemy taką różnorodność, jaką, jaka jest temu życiu przypisana. Są momenty, w których przeżywamy euforię, nad którymi nie panujemy. Są momenty i tragiczne wydarzenia. Są rzeczy zaskakujące, są niespodzianki. To nigdy nie jest jedna równa, ciągła linia, gdzie jest zen, pachnąca świeca, dymiąca herbatka z imbirem i cytryną i delikatnie sączący się z głośników jazz. Nikt tak nie żyje i nie powinien tak żyć. Dość sporo czasu zajęło mi zrozumienie tego, że dążenie do takiego ideału, który ułożyłam sobie w głowie, który był inny od stylu życia moich rodziców, nie jest mi potrzebne, że potrzebne jest mi zaakceptowanie tego, co niesie ze sobą życie, I nauczenie się przyjmowania tego, co to życie niesie. To samo jest w dziewiarstwie. Kiedy zrozumiałam, że mogę pozwolić sobie na to, żeby czegoś nie wiedzieć, czegoś nie umieć, nagle okazało się, że jestem otwarta na uczenie się rzeczy niewiarygodnych. Kilka lat temu, osiem lub dziewięć, wróciłam do maszyny dziewiarskiej. To temat, o którym będę mówiła w kompletach, ale tutaj tylko chcę Wam zaznaczyć, że spędzałam przy tej maszynie dziewiarskiej przez trzy miesiące po dwanaście godzin dziennie. Dlatego, że moje pierwsze doświadczenia z maszyną dziewiarską typu moda no były takie, że nauczyłam się podstawowej obsługi tej maszyny i ta maszyna wyglądała zupełnie inaczej niż ta, którą sobie kupiłam osiem lat temu. I nie umiałam obsługiwać tej nowoczesnej maszyny. Nie było tutaj we Francji miejsca, w którym mogłabym się tego nauczyć. Nie było go również w Polsce. A e, szkoła w Paryżu <laughs> nie była mi po prostu potrzebna, bo tak, są również szkoły takie dziewiarskie, w których takich rzeczy związanych z manualnymi maszynami dziewiarskimi można nauczyć się w szkole. Pomyślałam sobie, że no nie, szkoła to jednak byłaby <laughs> przesada, zwłaszcza że jest na poziomie chyba szkoły policealnej. Więc postanowiłam do wszystkiego dochodzić sama i y, nauczyłam się tego nie dlatego, że jestem niezwykle utalentowana, bo to o tym y, mówiliśmy, że talent to jest tylko pewna preferencja, którą mamy. Natomiast y, dałam sobie prawo do bycia niedoskonałym i naprawdę no, niezwykle mnie to otworzyło. Po prostu chcę powiedzieć, że macie prawo cieszyć się ze swoich niepowodzeń. To jest tylko otwarcie się na nowe, to jest wstęp. Jeśli ciągle popełniamy ten sam błąd, jeśli ciągle nam nie wychodzi i ciągle czegoś nie rozumiemy, to też jest to sygnał do tego, żeby wybrać inną drogę. Absolutnie nie mówię, <laughs> żeby zrezygnować z dziewiarstwa, tylko żeby może poszukać innego nauczyciela, innej techniki, innego filmu na YouTubie.
No i wreszcie, żeby mieć świadomość, że niczego nie musicie robić. Jeśli jesteście pasjonatami, możecie uprawiać to dziewiarstwo w stylu i sposobie, jaki kochacie najbardziej. Jeśli uwielbiacie czerwony, a czerwony nie jest waszym kolorem, no to co z tego? Róbcie czerwone szaliki, róbcie czerwone swetry. Prójcie, róbcie jeszcze raz. Jeżeli przynosi wam satysfakcję i radość robienie czerwonych rzeczy, to naprawdę <laughs> żadna analiza kolorystyczna nie powinna stać w kontrze do waszej potrzeby. Ja zresztą uważam, że można nosić każdy kolor, można stosować różne triki i że wreszcie można zakładać musztardowy nawet wtedy, kiedy nie jest on waszym kolorem, bo nikt, absolutnie nikt nie powinien wam tego zabronić, jeżeli wy się świetnie w tym y, czujecie. Nie dajcie się omamić y, specjalistom różnej maści i wybierajcie ich y, uważnie. Ideały nie istnieją. Dążenie do perfekcji to najczęściej dla mnie potrzeba kontroli, budowania poczucia bezpieczeństwa, mierzenia się z życiem tylko po to, żeby jakiś jego fragment przyniósł lepsze poczucie stabilności i pewności. Dużo trudniej jest żyć w chaosie i odnajdywać w nim spokój. Ja dzisiaj myślę, że nauczyłam się właśnie funkcjonować w świecie, który rozumiem znacznie lepiej niż jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu, zarówno przez wiek, jak i akceptację tego, że wszystko, co się w tym życiu wydarza, jest po prostu naturalne, że naturalny jest mój płacz i naturalna jest moja radość. Mam taki, a nie inny temperament, więc wyrażam się w taki, a nie inny sposób i jest to dla mnie naturalne, tak jak sposób robienia na drutach, którego nie zmieniam przez całe swoje życie. Dla innych osób naturalne jest głośne mówienie, opowiadanie dowcipów, choć chyba i ja uważam się <laughs> wbrew pozorom za bardzo zabawną osobę. I kto mnie zna, ten wie, Kto mnie zna tak bezpośrednio i blisko, ten wie, że ja naprawdę bardzo dużo się śmieję i robię bardzo dużo dowcipów. To jest właśnie ten, ta część D N A mojego, mojego taty. Ale wiem, że są osoby, które potrafią to robić zupełnie inaczej niż ja i jest to dla nich naturalne. Kto chce być profesjonalistą w dziewiarstwie i dążyć do mistrzostwa, a nie do ideału, ten może, powinien, jeśli jest to jego marzenie, niech to robi. Ale kto zadowala się po prostu zrobioną czapką z nitkami w środku, to nic nam do tego. Cieszmy się tym. Cieszmy się, że jest ktoś na świecie szczęśliwy, kto zrobił jakąś rzecz, która przynosi mu spokój, radość, satysfakcję. Postawmy serduszko nawet wtedy, kiedy widzimy, że jest coś krzywe albo ma dziurę, bo nie jesteśmy nauczycielami, nie musimy nikogo oceniać. Nie powinniśmy przekładać naszych postaw na innych. Bądźmy po prostu dla siebie dobrzy. I tym miłym akcentem kończę nasze dzisiejsze spotkanie. Coraz bardziej filozoficznie się <laughs> robi. To taka domowa filozofia, wybaczcie. No ale w takich audycjach to chyba właśnie cecha charakterystyczna. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.